Co muzułmanie myślą o nas? Warto sobie zadać takie pytanie, żeby zrozumieć, jak niesprawiedliwe jest nasze medialne upraszczanie świata islamu. Miałem taką okazję, żeby o tym przekonać się naocznie, gdy pojechałem do Egiptu w 2000 roku przygotowywać papieską wizytę z okazji jubileuszu chrześcijaństwa. I papież przyjeżdżał tydzień później, więc starczyło czasu, żeby przysłuchać się ulicy, żeby poczytać media, posłuchać mediów. Okazało się, że ich widzenie nas jest również niesprawiedliwe, bywa niesprawiedliwe, jeśli jest oparte tylko o poglądy medialne, o to, co o nas opowiadają ich telewizje, czy też piszą ich gazety. Po pierwsze, każdy z nas, wyobraźcie sobie sytuację taką, że idąc ulicą Kairu, jesteście zakwalifikowani do kategorii, po pierwsze, bezbożników. Jak ja się z tym czułem? No, pewnie wiadomo. Człowiek Zachodu dla muzułmanina jest bezbożnikiem, bo w mediach pełno jest informacji o tym, że Zachód jest ateistyczny, porzucił swoje świątynie, że kościoły się sprzedaje, że w niedzielę nikt już nie chodzi do świątyń. Więc jeśli czujemy się ateistami, to z jednej strony ich kalka, a z drugiej strony no, nieprawda o większości z nas, którzy wierzymy. Dalej jesteśmy uznawani za potomków krzyżowców, dlatego że jak krzyżowcy najechali Palestynę, Jerozolimę i zdobyli grób Jezusa siłą, to również bardzo dużo przemocy użyli wobec mieszkających tam Arabów. Krew płynęła ulicami miast i dzisiaj, jeśli prezydent Stanów Zjednoczonych mówi z okazji ataku na World Trade Center, że musimy zrobić kolejną krucjatę, to dokładnie wpisuje się w to myślenie o nas jako agresorach, bo zawsze byliśmy silniejsi, zawsze byliśmy bardziej majętni, mieliśmy lepszą broń i ekonomię. Więc to, co się dzieje dalej, przez nich traktowane jest jako dalszy przejaw agresji krzyżowców. Tak też myśleli o papieżu, że przyjedzie przywódca krzyżowców i będzie znowu zaczynał kolejną krucjatę. Media muzułmańskie postrzegają nas, ludzi Zachodu, również jako narkomanów. Ludzi, którzy odurzają się alkoholem czy też różnego rodzaju używkami. Często utożsamia się biały człowiek Zachodu to ten nietrzeźwy, odurzony, kompletnie zatracił już swoją osobowość. A przecież Koran zabrania wszelkich używek, więc oni są czyści, oni są Trzeźwi, a my jesteśmy niestety postrzegani jako ci, którzy zatracili już jasne i trzeźwe rozpoznanie świata. A zatem nasza kultura postrzegana jest przez nich bardzo niesprawiedliwie i w naszym odczuciu też nie jesteśmy wszyscy erotomanami. A niekiedy tak myśli się o ludziach Zachodu. Jedyne skojarzenie z Polską, jakie przychodziło na myśl moim arabskim rozmówcom, to było skojarzenie z niekodowaną telewizją satelitarną docierającą do nich wówczas z Polski. W piątek wieczorem erotyka to było to, co dla nich było synonimem Polski. A zatem jeśli ktoś chce poczuć, jak czują się muzułmanie traktowani przez nas na podstawie medialnego przekazu jako terroryści, fundamentaliści, bałaganiarze, to niech pomyśli o tym, że na ulicy Kairu tylko za to, że jest ubrany tak jak jest i ma kolor skóry taki jaki ma, byłby uznawany za zboczeńca, za alkoholika, za kogoś, kto jest bezbożny i bez wszelkich idei i kogoś, kto na pewno odurza się alkoholem i narkotykami. Czy kultura muzułmańska musi się nam kojarzyć tylko z terroryzmem, tylko z fundamentalizmem, może z zacofaniem? Chyba nie, na pewno nie. Chciałbym Was zabrać na taką wycieczkę, wyprawę w głąb historii.